Dzień dobry i witajcie tego wspaniałego dnia. Dziś przed wami mój mały osobisty sukces, zbliżająca się antologia, konkurs i sztuczna inteligencja, która wykorzystywana jest do niecnych nieco celów. Poza tym wyjątkowo ciekawe okruchy, zapowiedzi dwóch gier wielkiego kalibru oraz bardzo przyjemny bonus od wydawnictwa Insignis. Zapraszam do wysłuchania. Chcę przedstawić wam mój pierwszy patronat medialny. Południowe Podlasie w innym wymiarze, bo o nim mowa, jest antologią pokonkursową wydaną przez Stowarzyszenie Klubu Miłośników Fantastyki Biały Kruk. I pojawi się w internecie już niebawem, bo wieczorem dwudziestego ósmego lutego. W środku znajduje się pięć opowiadań autorstwa laureatów konkursu oraz tekst popularno-naukowy Kilka słów o południowym Podlasiu autorstwa doktora Rafała Dmowskiego, historyka i dyrektora Archiwum Uniwersytetu Przyrodniczo-Humanistycznego w Siedlcach. Za projekt okładki natomiast odpowiedzialna jest Małgorzata Lewandowska. Trwa właśnie konkurs literacki o nazwie Fantazje Zielonogórskie dwa tysiące dwudziesty trzeci. Jest to trzynasta edycja tego ogólnopolskiego konkursu. I to właśnie trzynastka jest tematem przewodnim. Jak ujęli to sami organizatorzy? Zielonogórski Klub Fantastyki Ad Astra. Chodzi o niefortunne zbiegi okoliczności i ryzykowne zakręty dziejów, złośliwość losu, rechot historii, przedziwne przypadki plączące ścieżki bohaterów i krzyżujące najbardziej przemyślne plany. Istotne jest jednak, żeby opowiadanie inspirowane było historią, teraźniejszością lub przyszłością Zielonej Góry. Konkurs trwa do trzydziestego pierwszego maja, a główną nagrodą jest tysiąc złotych oraz okolicznościowa statuetka Zielonogórskiej Wiedźmy. Mówiąc szczerze, cieszą mnie takie konkursy. Regulamin, do którego link znajdziecie w opisie, wygląda na bardzo uczciwy, więc to właśnie do niego odsyłam was po więcej szczegółów. Do piór! Sztuczna inteligencja okazała się zmorą nie tylko dla artystów grafików, ale również dla samych pisarzy. Konkretniej zaś, to edytor magazynu Clarkesworld, Neil Clarke, zamieścił na swoim blogu wpis, którym informuje o zauważalnym wzroście zgłoszeń wygenerowanych przez sztuczną inteligencję. Post zamieszczony został piętnastego lutego i już wtedy liczba spamerskich zgłoszeń była ponad trzykrotnie wyższa niż liczba takich prób z grudnia zeszłego roku. Doszło do tego, że trzydzieści osiem procent wszystkich zgłoszeń jest fałszywych. W efekcie magazyn, przynajmniej na jakiś czas, zawiesił możliwość przesyłania tekstów. Nie są jednak jedynym magazynem, który postanowił zabrać głos. Również Grimdark Magazine przedstawił swoje stanowisko dotyczące sztucznej inteligencji. Nie będą świadomie kupować generowanych przez sztuczną inteligencję grafik, ani przyjmować tworzonych przez nią tekstów. Co więcej, oni również zawiesili otwarty nabór tekstów. Przynajmniej do czasu, kiedy nie znajdzie się łatwiejszy sposób na oddzielenie tekstów generowanych sztucznie od tych pisanych przez ludzi. Stanowisko jest zrozumiałe, a ucierpią, jak zwykle, autorzy nieznani.
Okruchy. Jest też słodko-gorzka wiadomość ze świata Władcy Pierścieni. W swojej korporacyjnej mądrości Warner Brothers Stwierdziło, że jest jeszcze do wyciśnięcia gotówka z tej franczyzy. Będą więc nowe filmy osadzone w Śródziemiu. Nie wiadomo dokładnie kiedy, ani czego dotyczące, ale skoro mówi o nich sam C E O, to spodziewać się należy, że faktycznie powstaną. Szkoda. Serwis Giant Freaking Robot donosi, że jakieś bliżej niesprecyzowane amerykańskie studio jest na wstępnym etapie prac nad serialem osadzonym w świecie gry Hogwarts Legacy. Rzecz powstaje, rzekomo, dla H B O Max. To jednak, przynajmniej na razie, informacja, którą należy traktować z dużą dozą sceptycyzmu. Nie tylko nie potwierdziły tego inne źródła, ale też nawet gdyby była to prawda, to wcale nie ma gwarancji, że taki serial powstanie. Kupno praw i ich późniejsze niewykorzystywanie jest w Hollywood powszechną praktyką. W dniach piętnastego i szesnastego kwietnia odbędzie się kolejna edycja Warszawskich Targów Fantastyki. Wydarzenie, co ważne, nie jest konwentem. Podobnie jak targi książki czy inne tego typu imprezy, nastawione jest przede wszystkim na wydawców i spotkania z autorami. Więcej informacji znajdziecie pod linkiem w opisie. W sobotę dwudziestego piątego marca odbędzie się konwent fantastyki Vilcon. Będzie się on odbywał w Bydgoszczy, w szóstym Liceum Ogólnokształcącym na ulicy Staszica cztery. Podałbym wam więcej informacji, ale ich zwyczajnie nie ma. Link w opisie. W ramach ciekawostek językowych warto powiedzieć, że już ósmego marca premierę będzie miała książkowa wersja Hobbita. Jest to jednak wersja nie byle jaka, bo napisana po śląsku. Hobbit, abo tam i nazot, przetłumaczony został przez Grzegorza Kulika, zaś wiersze i przyśpiewki przełożył Mirosław Syniawa. Książka wydawana jest w oprawie miękkiej i kosztuje czterdzieści cztery złote. W sumie fajna ciekawostka. Zwłaszcza, że wspomniany wcześniej Grzegorz Kulik tłumaczył już na śląski inne powieści. Widać więc, że jest na to zapotrzebowanie. Zapowiedzi. czternastego marca do sprzedaży trafi książka Upadek Smoka. Tajemna historia Dungeons and Dragons autorstwa Bena Riggsa. Książka opowiada o powstaniu i upadku firmy T S R, która stworzyła Dungeons and Dragons, a która potem, wskutek serii złych decyzji, została wykupiona przez Wizards of the Coast. W sieci pojawił się film otwierający do Diablo cztery. Poza ślicznymi animacjami są tam też dwie daty: otwartej bety oraz bety dla ludzi, którzy zrobią preorder. I to w sumie wystarczy za całego newsa. Link w opisie.
Pojawił się również film z Baldur's Gate trzy. Jego głównym zadaniem zdaje się być pokazanie nam edycji kolekcjonerskiej, daty premiery oraz strzępków gameplayu. W tej właśnie kolejności. Preorderować niczego nie mam zamiaru, ale gameplay wygląda obiecująco. Link w opisie. Fragmenty. Wydawnictwo Insignis przygotowało dla fanów Glukhovskiego małą niespodziankę. Otóż na ich YouTube'owym kanale znaleźć można opowiadanie Oppenheimer ze zbioru opowieści o ojczyźnie. Opowiadanie czyta Wojciech Żołądkowicz, za przekład zaś odpowiedzialny jest Paweł Podmiotko. Brzmi jak dobry sposób na spędzenie czterdziestu minut. Dostępny jest początek powieści Obcy. Wyjście z cienia autorstwa Tima Lebbona. Dostępny jest fragment powieści Piąty Kier autorstwa Dana Simmonsa. I to już wszystko, co mam dla Was w tym tygodniu. Jeżeli zastanawiacie się, co robiłem, to czytałem Beware of Chicken na Royal Road. Kiedy już wiecie o mnie więcej niż chcieliście, życzę Wam zdrowia i do usłyszenia za tydzień. Pozdrawiam, Paskud.